W owym czasie Jezus przemówił tymi słowami: Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi i roztropnymi, a objawiłeś je prostaczkom. Tak, Ojcze, gdyż takie było Twoje upodobanie. To wypowiedź Pana Jezusa, która jest najpierw uwielbieniem Boga. Modlitwa jest skierowana do Ojca, Pana nieba i ziemi. I mówi nam tyle, że Bóg jest nie tylko Stwórcą, ale także Panem dziejów. Natomiast powodem, powodem uwielbienia jest objawienie Boga. Jezus uwielbia Boga za to, że objawia się maluczkim, prostaczkom, pozostając zakrytym dla mądrych. W żydowskiej tradycji mądrościowej naprawdę mądrymi byli nie ci, którzy uchodzili za mądrych we własnych oczach i polegali na własnym rozumie, ale ludzie prości, dla których najważniejszym punktem odniesienia była bojaźń Boża. Objawienie przynosi nie tyle prawo mojżeszowe, co sam Jezus. Koncentruje się ono na osobie Jezusa, na Jego słowach i czynach. To, że objawienie zastrzeżone jest nie dla mądrych, znawców prawa, ale dla prostaczków, jest swoistą prowokacją Jezusa. Wgląd w objawienie, które dokonuje się w Jezusie, posiadają, jak mówi tekst grecki, nepioi. Nepioi ma podwójne znaczenie, pozytywne, można powiedzieć, jako niemowlę, małe dziecko, i pejoratywne, jako prosty prostaczek, ktoś niewykształcony, wręcz niemądry. Dalej czytamy: wszystko przekazał mi Ojciec mój, nikt też nie zna Syna, tylko Ojciec, ani Ojca nikt nie zna, tylko Syn i ten, komu Syn zechce objawić. Słowa te przypisują Jezusowi władzę, która w źródłach żydowskich odnoszona jest jedynie do Boga. Jako ten, który objawił Boga, zajmuje on pozycję, jaką w tradycji żydowskiej przysługiwała zwykle boskiej mądrości. Relacja ojciec-syn wyraża się w dwóch, w dwóch stwierdzeniach. Ojciec przekazał, syn poznał. Jezus jest tym, któremu zostało wszystko przekazane od Ojca, wszelka władza i poznanie. Relacja ojciec-syn wyraża się także we wzajemnym i wyłącznym poznaniu. Tylko ojciec zna syna i odwrotnie. Tylko syn zna ojca. W ich wzajemnym poznaniu dokonuje się jedność Jezusa z Ojcem. Tajemnica, misterium Syna polega na tym, że przez Niego objawia się Bóg jako Ojciec. Można powiedzieć, że Bóg nie mógłby się odsłonić jako Ojciec, gdyby nie miał Syna.
Syn objawia Ojca komu chce. Syn objawia Ojca całą swoją działalnością. Każdy jego czyn, każde jego dzieło mocy wobec ludzi objawia wolę i zamiar Boga wobec całej ludzkości. I wreszcie ostatnia myśl tej perykopy ewangelijnej. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Weźcie na siebie moje jarzmo i uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokornego serca, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych. Albowiem słodkie jest moje jarzmo, a moje brzemię lekkie. Po tym, jak Jezus wskazał na ograniczoną liczbę tych, komu Syn zechce objawić, kieruje dalej swoje zaproszenie do wszystkich, a zwłaszcza do utrudzonych i obciążonych. Według Biblii tylko Bóg daje wytchnienie utrudzonym. Takiej obietnicy nie mógłby złożyć zwyczajny nauczyciel. Po surowych słowach skierowanych wcześniej do miast galilejskich Jezus wskazuje, że dojście Izraela do Boga ciągle jest otwarte. Tym, co obciąża, są ciężary nakładane ludziom przez uczonych i faryzeuszy. Tak obciążonym Jezus sam obiecuje pokrzepienie. Jezus nakazuje wziąć jego jarzmo. Jarzmo noszono zwykle na ramiona. W judaizmie jarzmo było obrazem posłusznego poddania się. Żydzi mówili o niesieniu jarzma Bożego Prawa, jarzmie przykazań oraz o jarzmie Jego królestwa, jarzmie, które brano na siebie, uznając, że Bóg jest jeden i przestrzegając Jego przykazań. Obietnica o znalezieniu ukojenia dla duszy została zaczerpnięta najprawdopodobniej z księgi Jeremiasza, gdzie Bóg obiecuje powstrzymać swój gniew, jeśli ludzie zwrócą się ku Jego słowom, zamiast słuchać fałszywych nauczycieli. Dlaczego prawo nakładane przez faryzeuszy jest ciężarem, podczas kiedy to, co Jezus nakazuje, jest słodkim jarzmem i brzemieniem czy ciężarem lekkim? Według ewangelisty Mateusza ta lekkość wynika z tego, że to Jezus je nakłada. Ewangelista myśli tutaj o przykładzie Jezusa, który wolę Ojca ucieleśniał w swoim życiu i w ten sposób wypełniał prawo. Jezus żyje po prostu tym, czego naucza. Ten właśnie przykład, który daje, sprawia, że jego jarzmo jest lekkie i słodkie. Jezus nie uwalnia zatem od wszelkiego moralnego obowiązku. Jego wymagania, zawarte chociażby w kazaniu na górze w piątym, szóstym, siódmym rozdziale Ewangelii Mateuszowej, są bardziej radykalne od wymogów prawa mojżeszowego. Jednakże nauczyciel, który je nakłada, w odróżnieniu od uczonych w piśmie, jest cichy i pokorny sercem.